Dzień dobry, Orfel Przemysław, firma Limagrain. Jest 22 sierpień 2019 roku. Znajdujemy się na polu gospodarstwa Lutynia, należącego do Rolniczego Kombinatu Spółdzielczego Nowy Świat. Ze mną obecny jest wiceprezes spółdzielni, kolega Witali Współrolniczak, o którego później poproszę o opinię. A jesteśmy tutaj po to, aby pokazać Państwu różnicę, jaką zaobserwujemy na tym polu, gdzie ta sama odmiana została zaprawiana po prawej stronie tylko standardową zaprawą, po mojej lewej stronie także był dodatek naszego biostymulanta, który się nazywa Starcover. Starcover jest to biostymulant, dwuskładnikowy, który zawiera po pierwsze ekstrakt roślinny z rośliny z rodziny bobowatych, która rośnie w półpustynnym klimacie i doskonale radzi sobie w warunkach suszy. Drugi składnik to bakterie, żywe kultury bakterii z rodzaju Bacillus, które tworzą tak zwaną mikroflorę korzenia. Proszę Państwa, tak jak już widzimy, już z daleka jest widoczna różnica, ale poproszę kolegę prezesa o wyrażenie swojej opinii, bo on ma największą wiedzę, jak to wyglądało od momentu siewu do stanu dzisiejszego.
Panie Przemku, <clears throat> dziękuję za to, że na naszym polu tutaj zostały przeprowadzone te badania. Obserwuję tą plantację, te poletka doświadczalne od 26 kwietnia, od momentu, kiedy zostały one zasiane. Po wzejściu roślin od razu było widać działanie preparatu Starcover. Najbardziej było widać w momencie 10-15 liścia. Wtedy liście były te poza zastosowaniem, rośliny z zastosowaniem Starcoveru miały liście świecące, piękne, takie zupełnie inne. Dzisiaj w ogóle na plantacji widać działanie tego środka, tego preparatu. Patrząc na rośliny, widzimy, że rośliny są wyższe, bardziej dorodne, kolby dorodniejsze. Rośliny bez zaprawą standardową są roślinami mniejszymi, <clears throat> mniej dorodnymi. Od samego początku charakteryzowały się mniejszym wigorem i były takie jakby słabsze troszeczkę. Dzisiaj się okazuje, że przy suszy, która u nas tutaj panuje, te zaprawione zaprawą Starcover są roślinami naprawdę pięknymi, którymi można się poszczycić w tym roku w tak trudnych warunkach.
Bardzo dziękuję za opinię. Proszę zobaczyć jeszcze na koniec różnicę. Prawa strona bez Starcovera, lewa strona ze Starcoverem. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.